Sprawdź to, kolego w okularkach, piszący bzdury na internecie. Scena to podwórko, pan narkotyk kryją plecy. Trzymam się tu marginesu, innym zostawiam ten przesyt. Lekcji nie odrabiał w szkole, odrabiał prace społeczne. Życie opisuję wierszem, przez cele niebezpieczne. Możesz przylepić mi metkę tutaj, tylko jaką chcesz. Uodporniony na awersję, bo to tylko słaby hejt. Jestem chłopie jaki jestem taki, taki. Pach, pach, wybijasz ją w górę, ona leci, tam jest bramka, tu jest Eliot, tam jest bramkarz, tu jest Eliot, tam jest mój syn, a ja łyk tą piłkę kopię, gol!
Jej.
A tak, żeby było realistycznie, to tu jest piłka, tu jest Adrian, tam jest Kevin, tam jest bramkarz, nie ma bramkarza, więc pusta brama, więc zapierdalamy trening z rana. Ha, ha, ha. Dobra, podrzucamy piłeczkę. Nie teraz.
Gol!
Nie!